Jakiś czas temu drużyna Bravo przeszukała bazę rosyjskich najemników. Znaleźli tam dokumenty świadczące o próbie zainfekowania wod basenu. Patroluje tam helikopter w tym obszarze. Jest to ten obszar. Zaraz! Helikopter coś wykrył. Daję obraz kamery. Bravo 6, udajcie się tam.
Dobra, jesteśmy. Zatrzymaj się, bo nas usłyszą. Dobra, przeładuj broń. Dobra, wspijmy się na górkę. Wychylę się. Dwóch tu pilnuje. Są chemikalia.
Mam na niego nastawionym.
Którego bierzesz?
Tego, co stoi, teraz się ruszył. Straciłem go na wizji.
Celuj.
Nakierowane.
Czekaj, kieruję.
Nie strzelaj ich w głowę. Mają hełmy.
Dokładnie. Dobra. Ej, uwaga! Obserwator.
Zdejmij go.
Czekaj. Namierzam. Trochę do przodu. Poszedł chyba. Poszedł. Nie spadł. Zdjęty.
Dobra.
Dobra. Biorę.
Ja lewego, ty prawego.
Dobra, dawaj.
Trzy.
Wstali. Schodzimy na dół. Skradamy się. Dobra, schodzimy.
Uwaga, skarpa.
Jasne. Mają chemikalia. Dobra.
Słaniam.
Podchodzę, osłaniaj.
Słaniaj, podchodzę pod barykadę.
Jasne. Tu czysto, widzę buldożer. Chyba rozkopują rury.
Dobijam go.
Tego też. Ten u góry raczej leży. Dostał idealnie w twarz. Ruscy najemnicy. Pfu na nich.
Weź przeszukaj, czy nie mają radia.
Tu leży na stole radio jedno.
Próbuj podsłuchać, jak chronię. Dobra. Co tam masz w tym radiu?
Nic ciekawego.
Jak zgadnę, częstotliwość zła.
Nie. Pierdzielą coś po rosyjsku.
Kurde. Aha, cały rozkład, gdzie są rury. Ciekawie się bawią. Ale dlaczego nie mieliśmy informacji, że jacyś ludzie ukradli takie plany? Przecież skąd by je wzięli?
Łatwo je ukraść.
W sumie. Dobra, chodźmy tam. Chociaż tędy by było ciężko, bo tu są jakieś... Ale chodźmy. Próbujmy się przegrzęznąć. Szlak. Ciężko. Ten buldożer nieźle... Kurde. Czekaj. Nie widzą mnie chyba. Dobra.
Ej, dobra, ja idę do buldożera.
Co? Co on włączył? To pika!
Rozbrajaj, będę ich strzelał.
Biegnij po auto! Jezus, jak to rozbroić? Co to jest? Dobra. Pomoże mi dowództwo. Jestem na tablecie. Widzę przed sobą jakąś tabelę.
Znajdź najbardziej rozróżniający się z niej znak.
Dobra, widzę. Idę tam.
Jak będziesz, zaakceptuj.
Zaakceptowałem. Są jakieś migające kropki.
Daj najwyższą liczbę.
Mam. Dezaktywuję. Dobra, rozbrojona. Dobra. Pal go! Zapalony? Dawaj.
Lecimy.
Uciekną nam chyba. No, ale mamy... Co jest?
Oj, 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 oj. Skacz z auto.
Wychodzą z rękami. Poddają się chyba.
Mają broń?
Nie! Odrzucili. Poddali się.
Na pewno?
Tak.
Another sunny day, I met you up in the garden. You were digging plants, I dug you, beg your pardon. I took a photograph of you in the herbaceous.